Good to be bad.
Cześć, dzisiaj chciałem powiedzieć, dlaczego nasze auto może się przegrzewać. Pierwsza rzecz, no wiadomo, gdzieś możemy mieć jakąś nieszczelność, w jakimś miejscu będzie nam uciekał płyn chłodniczy i go po prostu nie będzie. Wtedy wskazówka temperatury na liczniku będzie szła w górę, no bo najzwyczajniej w świecie silnik nie będzie miał się czymś chłodzić. Drugim takim objawem, który mógłby wskazywać na to, że silnik się przegrzewa, ale może tak być nie do końca, <clears throat> lub na przykład wentylator cały czas będzie nam chodził na najwyższych obrotach, jest uszkodzenie czujnika temperatury. Wtedy nie zostaje nam nic innego jak wymiana go. Czemu jeszcze może się auto przegrzewać? Kolejną awarią może być uszkodzenie pompy wody. Wtedy płyn nie będzie w obiegu. Najzwyczajniej w świecie silnik będzie łapał wyższą temperaturę. Następną awarią, jaka może nam się przytrafić, jest po prostu awaria termostatów. Któryś termostat nam się nie będzie otwierał, nie będzie zamykał. Wtedy będziemy mieli dwie opcje: albo silnik będzie cały czas niedogrzany, kiedy termostat nam się zatnie w pozycji otwartej. Kiedy termostat zatnie nam się w pozycji zamkniętej, silnik będzie nam się grzał. Płyn, jeżeli osiągnie jakąś temperaturę, termostat nam się ma za zadanie otworzyć, wtedy włącza się duży obieg, no i dużo lepiej płyn odprowadza nam ciepło silnika. Jeżeli termostat zatnie się w pozycji już zamkniętej, nie otworzy się, wiadomo, temperatura będzie szła w górę. Kolejną rzeczą, która może nam się przytrafić, będzie to zatkana chłodnica. Wiadomo, jeżeli chłodnica będzie zatkana gdzieś tam, po prostu płyn nie będzie przez nią przelatywał, nie będzie miał się gdzie schłodzić, tak? Co jeszcze nam się może przytrafić? Może nam się przytrafić awaria wentylatora. Wentylator ma za zadanie, jeżeli temperatura będzie wyższa, włączyć się i ten płyn schłodzić, dmuchając powietrzem na chłodnicę. Jeżeli to się nie stanie, silnik nam się może przegrzewać.
Co, jeżeli zobaczymy na liczniku, czy tam na wskazówce na liczniku, że temperatura gwałtownie poszła w górę? Włączamy wszystkie nawiewy na gorąco na maksa i szukamy najlepszego miejsca, aby się zatrzymać. Nie gasimy od razu silnika, tylko gasimy silnik po chwili postoju, po to, żeby po prostu płyn nam się nie zagotował, tak? Bo wtedy może rozsadzić nam uszczelkę pod głowicą, no i narobimy sobie przez to biedy. Jeżeli podczas trasy zdarzy nam się, nie wiem, pęknie nam wąż, bo któryś był sparciały, po prostu nie wytrzymał, uciekł nam cały płyn chłodniczy, jakoś sobie z tym poradzimy, naprawimy ten wąż, no ale nie mamy w ogóle płynu w chłodnicy. Co robimy? Doraźnie można użyć wody destylowanej lub zwykłej wody. Jeżeli przejdziemy na tej wodzie, nie wiem, do domu 10 km, nic się nie stanie. Potem wlejemy sobie płukankę, czy na przykład kupimy dwa razy tyle płynu chłodniczego, ile ma być, zalejemy cały układ, przejedziemy się autem, spuścimy ten płyn, zalejemy znowu świeżym płynem. Nic nam się nie stanie, bo generalnie powinno się używać wody destylowanej, dlatego żeby w tych wszystkich kanalikach nie został kamień po zwykłej wodzie. Bo wiadomo, że zwykła woda jest zakamieniona. No ale myślę, że tak bardzo doraźnie można się w ten sposób podratować. Super, jeżeli będziemy mieli pod ręką wodę destylowaną. Wtedy nawet możemy rozrobić sobie kolejną bańkę na przykład wody destylowanej z koncentratem. Dolać, nic się nie będzie działo, bo to jest woda destylowana. Chociaż zawsze lepiej użyć już gotowego płynu chłodniczego. Czemu należy zawsze reagować na wzrost temperatury na wskaźnikach auta lub nie ma w niektórych wskaźnika temperatury, po prostu wyskoczy nam błąd, że zbyt wysoka temperatura silnika, właśnie po to, by nie uszkodzić uszczelki pod głowicą. Najgorszą awarią w tym przypadku jest uszkodzenie uszczelki pod głowicą, co jak wiadomo wiąże się z dość wysokimi kosztami, jeśli chodzi o naprawę. Myślę, że powiedziałem, dlaczego nasze auto może się przegrzać, jak zachować się w razie, gdy zobaczymy, że temperatura gwałtownie poszła w górę, czym możemy uzupełnić ewentualny ubytek płynu. No i chyba wszystko. Dobra. Trzymajcie się, do następnego. Hej!